We need to find the power station at the end of this course. The humans must have accidentally disconnected it from my grid.
O!
I am sure it was just a clerical error. Oh, those clerks.
Zatańcz tutaj.
A właśnie, mieliśmy zatańczyć. Hell yeah, can't touch this. Du, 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 du.
You may want to try and avoid those turrets.
<laughs> Don't you say! <laughs>
What the fuck is this place? Bierz ten.
To się może przydać w przyszłości.
O, dobra, wziąłeś.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? O shit.
Turety.
O shit, o shit.
Musisz bardziej... Pokój chyba to postawić.
Cześć! O, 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 tak. Dobra, następne, następne.
O nie.
O, a nie, jest dobrze. Oła.
O! To nie było proste.
Huh.
To naprawdę nie było proste.
Druga część testu. Dobra, ty obsługujesz to, ja obsług... Ja obsługuję...
Damn it. No! So much lucky.
O, z tamtej strony byli.
So lucky.
There you are.
Ała, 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 boli, boli.
A, zepsułem. Zepsułem. Jak bardzo zepsułem.
At this rate, our best hope is for the fuel cell to melt down in two million years, and hope the explosion powers the system.
Ja lecę pier... Dobra. Jestem u góry, ty kontroluj sobie tylko ten, ten. E, Light Bridge'a.
Target lost. Deploying. Au, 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 au.
Właściwie to gdzie ja jestem?
Jak ty tam doszedłeś?
Właściwie to... Właściwie to nie wiem, gdzie mamy dojść. No, zeskoczyłem.
Dobra. Mm.
Tylko, tylko właściwie stąd... Stąd nie wiem, gdzie mamy się przemieścić. Kurde, z shiftem jak w Minecrafcie.
Ja bym spróbował gdzieś tam.
Eee...
O tam.
A możesz tam...
Nie mam pojęcia, jak tam dojść.
Podchodzę do krawędzi z shiftem jak w Minecrafcie. Jak tam można dojść?
Żadnego bridge'a tu nie postawię.
To tam nie stawia się. Tutaj też nie. Gdzie myśmy właściwie doszli?
Ej, ale myślę, możemy... Ale z nas głąby.
A, nie trafiłem!
<laughs> Ale wyrżnąłeś.
Did you think the electrical switch was down there?
<laughs>
Co, nie zadziałało?
E, przywaliłem w bandę, ale podejrzewam, że z tego względu, że za, za lekko się rozpędziłem.
Za lekko?
E! Tak. Ła!
You two aren't lost, are you?
Nie, nie jestem w stanie tam wlecieć.
Nie?
Nie.
Góra, góra, a.
Czekaj. Jeszcze tam to trzeba. Dobra, teraz trzeba zmieniać żółty odwrotnie. Ała. Weź się rozejrzyj dokładnie teraz. Coś tu po mnie postrzelało, ale... Wiesz co, nie, tamte portale po prostu są na takiej wysokości, że walisz, walisz we framugę, tak czy siak. Bo nie jest pod kątem.
Nie wiem, nie, nie mam wtedy jak tam dojść. Tu nic nie ma, co by nam mogło pomóc w jakikolwiek sposób.
No szkoda, że ten most jest. Hmm, ten most jest, jak, jak jest tylko blokujący. Niby można by... A, ale z nas downy, Boże.
To?
No. Idioci z nas.
Tak. Ała, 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 ała!
Tacy idioci.
Już wiem, dlaczego nie mam ten iść.
You are having so much trouble navigating this space, I wish I could say I created this test.
Chyba potrzebuję pomocy.
Eee, nie, nie potrzebuję żadnej pomocy. Z tego co wiem.
Bo nie przejdę tędy, wiesz?
Którędy?
No tędy nie przejdę, bo to jest light bridge. A muszę polecieć najpierw do góry, a potem, na, potem tak jak ty.
Nie no, musisz po prostu przejść do góry.
Ale nie zrobię tego, bo mnie rozstrzelają.
No dobra, ja stąd... No dobra.
O lol, co się stało?
E, nie ten portal. Nie!
<laughs>
E, nie tu miałem skoczyć.
Ale to nie, to było po prostu ekstra, nie?
<laughs> Skoczyłem w złe miejsce.
Ekskluzywne, że tak powiem. Nie!
<laughs> Ała, ała, tłuką mnie.
Ła!
Ała, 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 ała. No jak, jak można nie wskoczyć nie w tą dziurę, no? Jump, jump, mate, jump. Tak, celuj. Ała, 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 boli. No i po co, nie przejdziemy.
O, przejdziemy jednak. Move it.
I tak ty musisz portal postawić tutaj.
A my tam idziemy.
Jeden portal. God damn it.
Dobra, czekaj, czekaj, ja muszę tylko zejść na dół. Czekaj.
Tak? Trafisz?
Tak, tak, przecież to jest tu u góry.
A no tak.
Lecimy, lecimy, do mostu lecimy.
Teraz mógłbym cię spuścić w dół.
Dziwny, dziwny dźwięk to wydaje.
Mógłbym cię, cały czas cię spuścić w dół.
Shut up. Cicho, cicho, cicho. Nawet nie próbuj. Ja ci głowę urwę. Uwaga, działka, uwaga.
Dobra, nie, to ty dalej się zajmuj tym, ja biorę life bridge'a.
Dobra.
Nie, trafienie, dobra.
<laughs> Teraz light bridge tutaj. A! Nie, to miał być light bridge, Boże. Niżej, niżej.
Za sobą, za sobą, za sobą, nie, nie niżej, za sobą.
To weź się odsuń, przejdź.
Za tobą.
A. Jak stałeś tam przy tej ścianie, to twoja czapka straciła teksturę i była czarna. Dopiero wyglądałeś cool.
Nigga.
Kolce, kochamy kolce.
Dobra, ee, what now?
I see, I see white walls.
O!
Ła, ła, ła.
Nie byłem ich w stanie zablokować.
No niestety.
God damn it.
Dobra, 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 już wiem, jak to zrobić. Tylko musisz ich jakoś zablokować.
Nie, muszę ich jakoś zablokować, tylko muszę zobaczyć jak najpierw.
No nie powiem, że lecisz pierwszy, bo musimy oboje polecieć. Ej, ale nie wziąłeś Lightbridge'a.
What, what the, what the, Aaaa! Dobra, poczekaj. O, wyjście.
<laughs>
<laughs> Spadłem na wyjście.
O, to ciekawe.
Mm. Nie ten portal oczywiście, dobra. Ten idzie tu. Ten idzie tu. Ale zobacz, nie ma już ich tutaj, dziwne.
No, jak to nie ma?
Nie ma ich. No byli, ale ich ma.
Jak to nie ma? Ale dziwne. Weź postaw tam Lightbridge'a. Tam, żeby zrzucało wszystkie działka.
Ja nie widzę. O! So true.
To jest dobry pomysł. Dobra, uwaga, lecimy.
Jeszcze jedno.
Nie, tam jedno tam nie jest nam aż w stanie tyle zrobić. To było jednak, <laughs> to było jednak bystrzejsze niż to każde stawianie tego.
To był dobry pomysł. Dobry pomysł.
Gdzie myśmy dotarli? O, już będzie płyta.
Najlepsze w Half-Life dwójce to było, brałeś taką płytę na Gravity Guna i strzelałeś po zombiakach, nie?
Gdzie jest płyta?
Genialne.
Hmm. O, znalazłeś.
You did it. You powered on the system. I'm fully connected. I can see everything. See, nothing bad happened. Excellent. Congratulations on completing the Aperture Science Standard Cooperative Testing Courses. To celebrate, I have a surprise for you. An extra special bonus course that ends with us finding and freeing humans.
Ooh, finding freeing humans.
Thanks to you, I know where to find them. I removed their security and powered up their, um, rescue door.
Ooh.
Now we just need you to release the humans from their imprisonment.
Ona kłamie, mam wrażenie.
They'll probably throw you a party.
Żele mobilności, oh yeah!
Ona kłamie.
Na pewno kłamie. Ona zawsze kłamie. Jak ty to zrobiłeś?
Skoczyłem.
A, no dobra, to co?
Dobra, chodź tutaj. Na środek.
A!
I honestly never thought we would need to track how many times you died in the hub.
No nie popisałeś się bystrością. <laughs> Trzeba było na Light Bridge'a skoczyć.
Nie pomyślałem o tym.
To był Maciej.
I Mateusz.
Dziękujemy za oglądanie i prosimy subskrybować.
Jak zwykle, miłego dnia.